Hej, dzień dobry, cześć. Dzisiaj liczymy do dwudziestu. Najpierw utrwalimy liczenie do dziesięciu. Gotowi? Kciuki w górę, start. Zero, jeden, dwa, trzy, cztery pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Policzmy teraz do dwudziestu zero, jeden, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dziecko. Ile lat ma to dziecko? To dziecko ma jeden rok, chłopiec, ile lat ma ten chłopiec? Ten chłopiec ma dwa lata. Anna, ile lat ma Anna? Anna ma trzy lata. Dziewczynka, ile lat ma ta dziewczynka? Ta dziewczynka ma cztery lata. Dziecko. To dziecko ma pięć lat. Ile lat ma to dziecko? To dziecko ma pięć lat. Chłopiec ten chłopiec ma siedem lat. Ile lat ma ten chłopiec? Ten chłopiec ma siedem lat. Alek. Alek ma dziewięć lat. Ile lat ma Alek? Alek ma dziewięć lat. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dziękuję. Do widzenia. Pa pa. Kciuki w górę.